Witamy! Chcemy Wam dzisiaj pokazać nowości w ofercie Montibello.
Za chwilę zobaczycie efekty naszej pracy przy użyciu nowych, wegańskich, bezamoniakalnych rozjaśniaczy, które są uzupełnieniem nowej linii Dénuée.
Są to rozjaśniacze Dénuée Intense Black i Dénuée Soft Black. Nowe rozjaśniacze to przede wszystkim włosy w idealnej kondycji, niezniszczone, nieprzesuszone i nie puszące się. Jest to możliwe dzięki kompleksowi Botanical Bond Care, czyli ośmiu naturalnym składnikom roślinnym, które wzmacniają i nawilżają włosy.
Dzięki zawartości aktywnego węgla z bambusa w procesie rozjaśniania powstaje efekt oczyszczenia, wychłodzenia włosów, a przy tym nie pojawia się podrażnienie skóry głowy.
Intense Black to rozjaśnienie do siedmiu tonów, maksymalny czas ekspozycji to tylko czterdzieści minut, a w przypadku Soft Black to rozjaśnienie do trzech tonów w ciągu maksymalnie trzydziestu minut.
Rozjaśniacz Intense Black to glinka w proszku, która otacza włosy i zatrzymuje wilgoć, aby opóźnić proces wysychania mieszanki i wzmocnić siłę rozjaśniania. Soft Black jest żelowo-kremowy i idealnie przylega do struktury włosa, dając stonowany, lśniący odcień. Oba rozjaśniacze wyróżnia też charakterystyczna, ołowiana barwa, która eliminuje niepożądane ciepłe odcienie.
Rozjaśniaczom towarzyszy nowy zestaw narzędzi od Montibello. W jego skład wchodzą bambusowa paletka do koloryzacji, silikonowe pędzle i grzebień do pasemek. Zastosowanie tych narzędzi pozwala na precyzyjne i szybkie nałożenie produktu podczas wykorzystania dowolnej techniki rozjaśniania. Jesteśmy pewne, że praca z nowymi rozjaśniaczami Dénuée będzie dla Was wyjątkową przyjemnością.
A każdy zabieg rozjaśniający będzie bezpieczny dla włosów Waszych klientów.
Życzymy Wam wielu udanych koloryzacji z nową linią rozjaśniaczy Dénuée.